Na Śląsku gąska. Cała
Raz na puchatym psie pchły się kłóciły dwie. To moje mieszkanie, po ciotuchnie mam je. Nie chcę tego słuchać. W zawodach kłamczuchów zdobyłabyś puchar. I pchła pchłę drugą pcha, by ta spadła z psa. Tak się przepychały, że aż pospadały. A wtedy trzecia pchła, chichocząc hi hi ha ha, wprowadziła się chyłkiem na psa. Lecz co za pech! Przed upływem godzin 3 straciła przytulny dom, bo psa umyto szamponem przeciw pchłom.